Tamten. Dobra, zobaczmy na razie tego, Konopskiego.
Po pierwszym dniu pojawiło się sporo negatywnych
Zwykłego. Co mamy w tym odcinku? A no w sumie ono przedstawi.
opinii w internecie. Napisałem bezpośrednio do Buddy, mam od niego odpowiedź na wszystkie zarzuty i kilka ciekawych, nieznanych
Co powiesz swoim dzieciom, gdy zobaczą twoje szoty? Że cię zbanowałem na perma.
informacji.
To jest zapytanie, co mam powiedzieć człowieku.
Malika Montana odkleiło i zostawia dziwne komentarze pod zdjęciami Fagaty oraz zaczął cisnąć trąbę z ekipy.
Jak będzie jakiś chujowy shot, to powiem tak. Dobra tam, kurwa, dzieciaku. Pisz sobie tak. Martin Krasucki versus Adam Z i zobacz, co to było, stary streaming. Ja? Luzuj. Nie ma co się wstydzić. Poklepam go po plecach i chuj.
Ty trąba, jakieś tweety wypisujesz i tak dalej.
Oliwka Brazil odpowiada Multiemu w nowej
Tu? Trąba jest, kurwa, beef Malika Montany i Trąby? To nie wiedziałem.
piosence. Bugatti Ronaldo warte jakieś dziesięć milionów złotych zostało rozwalone. Pracownicy marki Shein rzekomo wysyłają do klientów wiadomości z prośbą o pomoc, jednak marka odpowiada, że to jest fake news. A na koniec Rezi wrócił na YouTube'a.
Dobra, rozwalone Bugatti. Patrz, że wszyscy żyją. To skipujemy to.
Sheinem, jak ktoś nie wie, co
To zostawię, bo ja powiedziałem Ditce, że widziałem takiego TikToka i że nosi takie ciuchy, co ludzie są więzieni tam i robią te ciuchy. Ale to podobno fake, więc chuj.
to jest Shein, to to jest marka ciuchów, która jest reklamowana przez każdą tiktokerkę, która przekroczy pięć tysięcy obserwacji. I w ostatnim czasie w internecie pojawiło się dużo niepokojących filmików na temat Sheina. To znaczy tak teoretycznie niepokojących, bo były to nagrania, gdzie tiktokerki pokazywały metki, gdzie były wiadomości w stylu potrzebuję twojej pomocy, ale możliwe, że niektóre z nich nie opanowały jeszcze takiej czynności jak czytanie, bo need your help to jest po prostu część całego zdania, które było na tej metce. W inne nagrania ciężko uwierzyć, bo mówimy tutaj o pisaniu na przykład help me na samej paczce, a to może zrobić tak naprawdę ktokolwiek. Przynajmniej jakby ludzie, którzy robią na produkcji Sheina, byli jakimiś niewolnikami i błagali o pomoc. Jednak marka postanowiła się odnieść do całej sytuacji, dementując te wszystkie plotki. Chcemy wyraźnie zaznaczyć, że nasz surowy kodeks postępowania zabrania wykorzystywania pracy dzieci lub pracy przymusowej i nie tolerujemy nieprzestrzegania tego zakazu. Jednak marka Shein ma około tysiąca podwykonawców, którzy nie spełniają podstawowych norm bezpieczeństwa i nie przestrzegają praw pracy. Tak jak podaje Public Eye, pracownicy szwalni pracują po jedenaście godzin dziennie i mają jeden dzień wolny w miesiącu. Teraz przegadamy sobie temat Oliwki Brazil, bo jak opisywałem wam niedawno, miał dosyć mocną spinę z Multim. Boxdel mówił, że miał pojawić się jakiś diss, ale finalnie wyszło inaczej, bo Oliwka wypuściła piosenkę Chcę być jak Oliwka Brazil. No i tam nie ciśnie bezpośrednio Multiego, ale odpowiada na kilka zarzutów, które padły w jej stronę. Między innymi Multi jej zarzucił, że jest po prostu produktem wytwórni i ma za sobą cały P R team, menadżerów i tak dalej.
Czasem nie jesteś takim industry plantem, że ktoś wymyślił twoją postać. Tak naprawdę siedzi za tobą menadżer, menadżer.
Czy możemy się już szykować na kolabo?
Myślałem, że to tu na streamie. No to jest najciekawszy news, nie?
Bądźcie na czasie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest World of Tanks, który
Rezi wraca, to widzieliśmy. O, i to odklejka Malika, to nie wiem, o co chodzi.
Się, zbadajcie
Teraz pogadamy sobie o komentarzach Malika pod ostatnimi zdjęciami Fagaty, bo zrobiło się o tym dosyć głośno na Twitterze. Malik między innymi pisał: córeczka tatusia, dziewczyna tatusia, wierna s**ka swojego pana, i akurat na ten komentarz Fagata odpowiedziała emotkami psa na smyczy, ale finalnie ten komentarz Malika został usunięty. Nie wiadomo, czy przez Fagatę, czy Montanę. Ktoś to skomentował: oboje są obrzydliwi i siebie warci.
What the fuck?
Pojawiły się też komentarze, że to jest typowy Malik i nie ma co się dziwić, a Fagata to widać, że nie ma nic przeciwko takim komentarzom.
Ale jak widać, ja nie mam problemu, wręcz przeciwnie.
Co ciekawe, to oni byli widziani na ostatniej imprezie Illegal Nighta, gdzie Malik grał koncert. Chyba plan D Fagaty został wszczęty w życie. To nie jest nawet najlepsza część, bo najśmieszniejsza jest odpowiedź Malika na reakcję internetu, na te jego niesmaczne komentarze pod zdjęciami Fagaty. Powiedział, że to jest kwestia kulturowa, on jest top G player, Polaki się nie znają i tak zaczął generalnie wszystkich obrażać, co źle się o tym wypowiedzieli.
Wy jesteście z trochę innego okręgu kulturowego. Jesteście chłopcy, studenciaki, siedzą pod pantoflem kobiet, które poznają. Wy się wstydźcie e, w tej konwencji w ogóle komentować do mnie. Ja jestem boss, don, player. A wy lamusy tam, wągrzaki śmierdzące. Jak kobiecie się podoba w taki sposób, jak facet pisze, to już nie wasza kwestia. Zamiast komentować tego typu rzeczy, nauczcie się o, o mniejszościach kulturowych innych.
Sento style bez kitu.
Do tego live'a wszedł też Tromba z ekipy, który wrzucił taki niewinny komentarz, że Malik zawsze na dripie i Malik też odpalił się na niego za to, co Tromba pisał na Twitterze, ale sprawdziłem sobie jego Twittera i jedyne, co on w tym temacie skomentował, to tweeta Isamu, gdzie po prostu odpisał Juicy Pussy.
Ała,
Jakby to serio tyle, co napisał Tromba, więc Malika odkleiło trochę.
Ty, Tromba, jakieś tweety wypisujesz i tak dalej, a powinieneś być ostatnią osobą, która się w takich kwestiach wypowiada. Jak będziesz chciał przyjść na lekcję do Dona Tromba, to zapraszam. Ja cię nauczę trochę dripu i nauczę cię, jak się z kobietami gada.
Teraz przegadamy sobie temat Illegal Zone'a, czyli pierwszej motoryzacyjnej imprezy Buddy. Event był mocno promowany na jego socialach i co jest niesamowite, to było na nim około trzydzieści pięć tysięcy osób. Żaden polski twórca nie zrobił wcześniej większego eventu. Jednak po pierwszym
No chyba, że jutro na większy box stop i kurwa do więzienia. Jak się, Patryczku, zapasu- zapatrujesz?
Streama. To to kończę.
Co?
Pa.
O czternastej,
No. Ja jutro idę gibać, kurwa.
o czternastej spotkanie z widzami, a o piętnastej z dzielnicowym.
Tak, dzwoń po...
Ja od razu z papugą przyjeżdżam, wyjebane mam.
Nie, trzeba jakoś to rozkminić, no serio.
Ja chcę już zadzwonić jutro.
Także, no trzeba będzie to jakoś rozkminić, że...
Że...
No nie wiem, no bo wiesz, że to wystarczy na przykład... Przecież ja nie mogę do tego powiedzieć.
Ja powiem tak, mojej, mojej mamie, mojej mamie się jakoś wytłumaczę, że ja, że ja poszedłem na dołek, ale co ja powiem po Patryku?
Zmutuję.
Nagrać. Jutro musimy...
Ja mu mówię, jak to obejrzał tak, dobra, wyjebane stary, tak pół roku bez streamu.
dniu imprezy na
Wszystkiego trzeba zaznać.
M A T.
Nie, pół roku, stary.
Mata.
platformach społecznościowych pojawiło
Stary, muza, singiel i lecimy, kurwa, z ociatki.
się sporo negatywnych opinii.
Kurde, nie jest, no.
Ludzie głównie krytykowali Illegal Zone'a za organizację.
Herbatę mają, kawę mają, gazety są.
I z takich najczęściej przewijających się zarzutów to to, że było tam ciężko dojechać, do atrakcji były ogromne kolejki, trudno było kupić wodę, według niektórych woda też była za droga, bo było to jakieś dziesięć złotych za butelkę.
Jak będziemy dobrze się zachować, to PlayStation dostaniemy, dwójkę. Także pogramy.
Byliśmy tam może trzy godziny, z tego z półtorej staliśmy po picie.
Zapytaj się Bandury, czy będzie nagrywał TikToka pożegnalnego jak Magical.
Ludzie rozwalają zderzaki na wjeździe.
A będziesz nagrywał TikToki jak Magical z każdego dnia?
Tak, tak, stary. Oczywiście.
Ludzie mdleją, bo nie mają jak kupić fizycznie picia.
Ja będę kochał.
Jak można na
Nowy sklep jest w
Ja będę miał...
czterdzieści dwa czy
Fortnite, stary.
Ja będę miał najgorzej.
czterdzieści trzy tysiące osób zrobić piętnaście stoisk z piciem?
Bo jak mnie zobaczą, to ja pójdę do razu do izolacji.
Do każdego ze stoisk czeka się z trzy godziny.
Na szczęście po pierwszym dniu Budda szybko zareagował na krytykę i wszystkie mankamenty, które wystąpiły podczas imprezy i wrzucił storki, gdzie napisał o zmianach, które na szybko wprowadzili. Podjęliśmy szybkie decyzje dotyczące organizacji. W dniu jutrzejszym ochrona nie zabrania wnoszenia zamkniętych półtora litrowych butelek. Każdy przy wstępie na imprezę dostaje butelkę wody i zmniejszamy cenę wody z dziesięciu na pięć złotych. Według mnie props za taką szybką reakcję i jednak wyjść naprzeciw ludziom, którzy gdzieś tam nie byli zadowoleni z niektórych rzeczy. Napisałem w tej sprawie jeszcze do Buddy i on mi odpisał: akcja z wodą to jedyny fuck up, który jest w głównej mierze naszą winą. Ciecz na wejściu musieliśmy zabrać, ponieważ takie dostaliśmy wytyczne przy organizacji tak dużej imprezy masowej. Wyobraź sobie, że jeden psychol wnosi kwas
A ja tak, no spoko, że zabierają napoje, bo ze względu bezpieczeństwa, wy mnie wtedy wyzywaliście, kurwa. I to mnie tak striggerowało.
siarkowy
I co? Kurwo! No i ile ty masz suba? Dobra. Fanpage Monster. trzydzieści sekund na ogarkę.
i pod sceną wylewa na dziesięć osób
Jest taki sklep w Fortnite, że koniec.
Jaki sklep w Fortnite?
No, z Naruto.
O kurwa.
dookoła,
No dzisiaj kupuję.
No, wyjebałem.
odbierając im wzrok i tak dalej. Na nasz pech utworzyły się gigantyczne
cztery tysiące punktów.
Nie mogę wytłumaczyć? No nie, bo była masa komentarzy, że przecież ludzie mdleli.
kolejki po wodę, ponieważ systemy radiowe i radarowe lotniska w pobliżu zakłóciły z początku pracę terminali płatniczych. Sprawę ogarnęliśmy maksymalnie szybko, a następnego dnia wzięliśmy na siebie gigantyczne ryzyko wpuszczenia ludzi z własnymi cieczami. Oczywiście szansa, że ktoś wniósł coś, jak wspomniałem wyżej, była mała, ale wyobraź sobie, co gdyby jednak coś się stało. Kolejki zniknęły, ludzie mieli swoje napoje, cena wody została obniżona o połowę. Każdy na wstępie otrzymał wodę, w sumie za free
Nie mogę tego konopa słuchać.